No siemaneczko, mamy sobotę. Yy, nie wiem, nie pamiętam, który dzisiaj jest. No jakoś styczeń, dwa tysiące dwudziesty czwarty początek. O Jezus. Wsiadam do karocy. Yy, dawno mnie nie było. Na szczęście. Wielki powrót. Yy, lecimy z grupą Midlands Detecting Days. Yy, dzisiaj jestem tylko ja i Mario. A gdzie jest mój telefon? Dobra, telefon jest tutaj. Kurde, trochę się tak spieszę. No bo jest godzina siódma, ja mam godzinę dwadzieścia drogi. Jest szóstego stycznia. Prawie miesiąc czasu nie kopałem, nie liczę tej... Mm, nie będę mówił tego kopania u Simona. Bardzo słabego, z którego się zawinąłem o jedenastej. Nic nie nagrałem, ponieważ był sam Green Waste. E, no to prawie miesiąc nie kopałem i dzisiaj lecimy we dwóch na kopanie. Ja i Mario. Do zobaczenia na miejscu, lecę.
Ludzi, których rzadko widzę, to jak najlepiej wam życzę. Zdrowiu i w dostatku, bratku, aż po samą szyję.
Da.
Te chwile, te sytuacje wszelkie, wzmacniające więzi serce rośnie na potęgę. Nikt się święty nie urodził, razem stanowimy siłę, którą możemy pomnożyć. Jesteś jaki byłeś, jaki byłeś, będziesz zaufany, wierny, szczery, plus maniery w pierwszym rzędzie. Mam nadzieję, gdy mnie kiedyś braknie, wtedy będą mieli ciebie, wtedy ciebie nie zabraknie. Poważnie, dla mnie to bardzo ważne, gdy mój syn będzie w potrzebie, wtedy dmuchniesz wiatru w żagle. A na razie dbajmy o nasze relacje, czysto hermetycznie dalej trzymajmy się razem, by nie zmienił cię becel, czas je sponiewierał, reprezentujesz siebie, nosisz miano przyjaciela.
Lecimy na kopanie! Siemaneczko, jest ze mną Mario.
Siemano, siemano, siemano.
Dojechaliśmy. Dzień dobry.
Dobry.
O, tutaj mamy pana kolegę, ja tutaj nagrywam, także... Yy, no, dojechaliśmy na miejsce, jest ze mną Mario, jesteśmy koło miejscowości Leek, około trzy mile. No i co? Gotowi do wyjścia, już tutaj sprzęty przyszykowane. Spodziewamy się, ja dzisiaj bez złota nie wracam, Mario.
Ja, co Bóg da, co ziemia da, to będzie, to będzie, to, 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 to przyjmę.
Co, co ziemia da.
Może sobie zrobię pod urodzinki prezencik fajny.
No.
Zobaczymy.
Mario tydzień temu wyciągnął Saksona.
<laughs>
Ja nie kopałem od miesiąca, także... No co, widzimy się na polu. Dotarliśmy na pole, zobaczcie jaki tu jest klimat, kurde, zajebisty, nie? Że tak powiem. Tutaj mamy Maria już przy dołku, coś tam dziabie, ale klimat jest, ta mgła, ten wschód słońca, no po prostu jest zajebiście. No proszę Państwa, nowy rok zaczynamy z przytupem, hamerek. Jest i on do oczyszczenia, ale już mam dzień zrobiony, Mario.
Kurka wodna, ale strzał. Kurde, nie wiem, trzeci dołek?
Dopiero początek.
Dopiero początek, a ja już mam hamera. Ja pierdzielę. Nawet na grupę nie wrzucam, bo szkoda mi czasu, idę szukać dalej. Później wrzucę. No ale dobra, już ha hami jest, nie? Pozdro, lecę dalej. Kurde, jest. Jest, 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 nowy rok. Pierwsze kopanie w tym roku, także no już jestem, już mam dzień zrobiony. Jakiś kawałek czegoś. Dosyć stary z tego co widzę, ale zajechane już. Ciężko będzie namierzyć, co to może być. Aczkolwiek pozdrawiam Kubę. Wbijajcie na jego kanał J piętnaście Kuba. A tutaj będziecie mieli link do jego kanału pod spodem zresztą w sumie, nie? Wbijajcie, no i znalazłem coś takiego i lecę daję, dalej. Dzień i tak już mam zrobiony, więc kolejny sygnał. Coś takiego, nie mam pojęcia co to jest. Później będę identyfikował. Ktoś mądrzejszy ode mnie mi pomoże. A tam słyszę w tle. Co masz? Nie słyszę. A, krownik. Srebrny jeszcze do tego. Kurde, jakie pole w ogóle, nie?
Ja pierdzielę.
Jest trochę śmieci, ale zobaczcie.
Proszę bardzo.
Ale piękny. O, o, o panie, o kurde. To jest florin.
Florin?
To jest florin, nie crown. Tak się prezentuje. Ale stan, no praktycznie mennica, Mario.
Kuźwa.
Florin. Wiktoria, piękna, piękna moneta. Yy, Florinek. No co? Mario, komentarz. Rok zaczyna.
Zaczął się rok dobrze!
<laughs> Zaczął się rok, nie?
Z przytupem! <laughs>
Kurde.
Przytupem! Już mamy pod urodzinki załatwione.
Załatwiony. Mario Sreberko, ja hamerek. No tutaj ten przedmiot, nie wiem co to jest, ale...
O ja.
Ale zostajemy na tym polu, nie? Trzeba się tu kręcić.
No i takiego, takiego zajaździka mam, nie wiem co to jest.
Ty, a co to? Kurde, strasznie lekkie.
No. Ale to jest moneta, bo jest w takich...
Więc... Ja rozumiem, tak, widzę, tutaj ranty są na tym.
No. No.
No ale zajechana. No ale dobra, no kurwa, sorry za przekleństwa.
Zajechana. No.
Jestem podniecony po prostu, no.
Żaden problem. Ja tak samo.
No co mam powiedzieć?
No, dokładnie.
Się, się, się jaram jak...
Poczekajcie, ja mam tutaj jeszcze jeden sygnał. Tu są dwa.
A, no i dobra.
Teraz
No to zobaczymy na żywca, jak tutaj Mario działa. Mówi, że ma...
jeszcze jeden.
Że... A tutaj był crown w tym dołku, rozumiem?
Tak.
No to jak tutaj był crown, to tam będzie drugi crown. Albo... Jaki crown, co ja gadam? Florin, kurde. No sami słyszycie, no jestem podjarany naprawdę, bo od miesiąca nie byłem na konkretnym kopaniu, jestem i się cieszę. Normalnie jak, nie wiem jak to się mówi, jak komarek na przegląd.
No dokładnie.
<laughs>
<laughs> Jak nowonarodzone, jak dziecko pod choinkę jakby zostało, to jak prezent najlepszy.
Żeby... Tak, tak, cukierki, wiesz.
No. Kuź...
Chociaż nie wiem, oni teraz cukierków to już nie chcą, nie?
Nie, oni teraz ko ko telefony, tablety, kuźwa, ko komputery.
Te, teraz nie, teraz telefon, tablet.
Nie mogę namierzyć.
Tak.
Poczekaj, ja wezmę swoją marcheweczkę.
No.
To jest sprzęt, pokaż. To jest sprzęt, który też nie może tego namierzyć. Więc nie wiem, być może jest dużo głębiej.
Tutaj, z tej strony.
Z której tu? Przy ściance? A, z tamtej. Nic tu na razie nie ma. Tutaj też nie. Mario skrzynię kopie.
Aha, okej.
Zawleczka.
Zalewka.
No ale dobra, no i tak nie ma co marudzić. Jest florin srebrny w takim stanie, że ja pierdzielę. <laughs> Dobra, lecimy, kurwa. Właśnie to mi się podoba. Lecimy dalej.
Jest.
Kolejny dołek. Jest dużo śmieci tutaj na tym polu, ale też właśnie są takie zajaździki. Jest hammer, jest florin, jest drugi hammer, więc między śmieciami wychodzą ciekawe naprawdę fanty. Tutaj ja mam jakiś zajaździk, no ciężko zidentyfikować, jest zjedzony. Także później do oczyszczenia, jak zwykle, standardowa procedura. Kogo moje oczy widzą? Uśmiechnie, uśmiechnięty, znaczy coś ma.
To ja.
I znaczy hamerek, long crossik.
Mamy hamerka.
Spoko. Jest lekko dziabnięty, ale to, to nie przez Maria, to jest przez, przez, tak, przez pług dziabnięty, bo ślad nie jest świeży.
Przez pół roku chyba.
Long crossik Mario, no to już Mario double silver dzisiaj.
Ja!
No. Także zostajemy na tym polu, nie ma co tam, ja przyszedłem na chwilę na pastura, ale tam zero sygnału, więc zostajemy na tym polu, się tutaj kręcimy, jak skoro tutaj i sreberko wyszło i dwa hamery już nam. W sumie, w sumie to kurde, rozdajemy kartę dzisiaj.
No, rozdajemy karty, no.
No. Dobra, nie ma miękkiej gry, wracamy do kopania. Denarius Myśliwus też musiał wpaść. Dawno nie wykopałem, także dzisiaj przyszedł ten dzień. No i jest i Denarius Myśliwus. O, Szwajcarowi by się spodobało. Cały nabój znalazłem. Ja wygląda jak jakiś ślepak, nie? No ale jeszcze całego nie znalazłem, więc dzisiaj jest ten dzień. Kolejny moniak, tym razem współcześniak, dwa pensy. E, zeszliśmy z tamtego pola oranego, tam dużo śmieci. No ale nic więcej nie znaleźliśmy, jest koło godziny dwunastej. Przeszliśmy na pasturka obok tego pola. Kręcimy się teraz tutaj, no i pierwszy zajaździk. Pierwszy zajaździk wyszedł. Serce zabiło. Złoty kolor. Mówię, kurde nie, złoto. A okazało się, że dziesięć eurocentów. <laughs> No można i tak, kurde. Tak blisko, a tak daleko. Jak Kuba wczoraj w losowaniu.